Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj pierwszy z trzech obiecanych F P S-ów na Atari Jaguara. No i zaczynamy chronologicznie, czyli od gry Wolfenstein trzy D. Jest to gra, którą miałem na pececie i celowo tutaj mówię miałem, a nie grałem, z tego względu, że pierwszego peceta mojego cztery osiem sześć D X czterysta rodzice kupili mi w maju dziewięćdziesiątego piątego roku. A był to już czas, kiedy na rynku gier był Doom, a właściwie rok później pojawił się już Quake. A ja tego Wolfensteina dopadłem gdzieś w swoje ręce, no, między Doomem a Quake'iem. No i kiedy taką grę się odpaliło, mając w głowie Dooma, grając w niego no, dziesiątki godzin, no to Wolfenstein wydawał się naprawdę słabiutki, przestrasznie. Słaba grafika w porównaniu do Dooma, słaba grywalność, tak to wtedy odbierałem w stosunku do Dooma. Gubiłem się też w tych planszach w Wolfensteinie, były takie one monotonne bardzo w porównaniu znowu do Dooma. A że byłem wówczas zbieraczem gier ogólnie, czyli co mi wpadło w łapy, no to pakowałem rarem i archiwizowałem u jakiegoś tam osiedlowego archiwizatora danych na płytki kompaktowe. No to wpadł, odpaliłem na parę minut, nie spodobał się, został spakowany, nie pamiętam, chyba to zajmowało jednego rara, jedną dyskietkę albo dwie góra. No i trafił gdzieś tam na płytkę i został zapomniany. No, głupi wtedy jednak byłem i, i nie miałem tej, tej takiej pełnej świadomości o tej grze. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, że właśnie Wolfenstein był, był tą gierką, który, która zmieniła wszystko i, i to właściwie dzięki temu Wolfensteinowi grałem w Dooma, później grałem w Quake'a, grałem w, w Duke'a, w Unreala i, i właśnie, że to wszystko zapoczątkował Wolfenstein. Później, dużo później, kilkanaście lat później, kiedy na, na Gogu kupiłem sobie Wolfensteina, odpaliłem go, już nie pamiętam, czy na P C, czy na Macu i pograłem już właśnie z tą, z tą wiedzą, z tą pełną świadomością, że to jest ten kamień milowy, który, z, który zapoczątkował wszystkie F P S-y, które teraz mamy. Zupełnie inaczej na tą grę spojrzałem. Spodobała mi się cholernie. E, oczywiście mentalnie trzeba było się przestawić na, na ten dziewięćdziesiąty drugi rok, kiedy takich gierek nie było i kiedy ona właśnie była czymś takim pierwszym z tego gatunku. E, no i ciupałem niemiłosiernie. Przeszedłem Wolfensteina całego. E, gierka jest genialna, świetna e, i ciężko powiedzieć mimo tych wszystkich swoich bolączek w porównaniu do Dooma, no bo nie można porównywać do, do, do swojego następcy. Nie no, gierka jest świetna, a wersja na Jaguara jest po prostu genialna.
To, co mogło ewentualnie przeszkadzać na P C czy na Macu, czyli te jakieś tam wielkie piksele, w jakimś stopniu zostało to na Jaguarze no, wyeliminowane. Dalej są po podejściu powiedzmy duże kwadraciki, ale jest tam już wprowadzone jakieś takie rozmywanie częściowe tych, tych teksturek. E, wszystkie sprite'y dwa D, które są naszymi przeciwnikami, też są dużo lepiej zrobione. Więcej pikseli na nich przypada, jest ładniejsza grafika. E, sterowanie padem jest świetne. Tak jak już wspominałem we wcześniejszych materiałach, pad genialnie leży w ręce. E, gra się naprawdę super. E, no i co? Nie przedłużamy. Zapraszam Was na e, gameplay Wolfensteina trzy D. E, tak jeszcze dodam, kurde, bardzo dobrze pamiętam pierwszy level. Postaram się Wam pokazać wszystkie sekrety. Mam nadzieję, że, że się uda, że żaden mi nie wyleciał z głowy i, i zagramy też potem drugi level, trzeci. Zobaczymy, gdzie uda mi się dojść też, żeby materiał nie był za długi. E, także zapraszam serdecznie na Wolfenstein trzy D w wersji na sześćdziesięcioczterobitową konsolę Atari Jaguar. Wolfensteina trzy D na Jaguarka mam w boksie. No jaki ten boks jest, to, to, to widać. Niestety jest w fatalnym stanie. Jest bardzo mocno sfatygowany, poobdzierany, po, pourywany. Ale no w tamtym czasie, jak, jak kupowałem gierki, no nie myślałem o tym, żeby tak jak, tak jak tu zbierać je w, w boksach takich bardziej idealnych, czego bardzo żałuję. No ale, ale lepszy taki, lepszy taki niż żaden. Najważniejsze, że kartridż jest w stanie idealnym, nie ma żadnych obić, pęknięć, rysek, nalepka nie jest zniszczona. To jest dla mnie najważniejsze. A w pudełeczku w całkiem niezłym stanie w porównaniu do samego pudełka była, była instrukcja. I jest taki fajny dodatek, bo tych, tych instrukcji do, do moich gierek za dużo nie mam. Rzadko którą mam w boksie, więc, więc fajna sprawa. Tu mamy opis klawiszy, opis generalnie jak tam gierkę odpalić na Jaguarze, opis poszczególnych misji, jak widzicie, nasz inwentarz broni i co one robią. Mamy też wszystkich S S-manów, których spotykamy na, na naszej drodze opisanych. Tak to wygląda. Dobra, zabieramy się do grania. Zaczynamy.
Jeszcze momencik, ok. To jest ta rzecz, która rozróżnia wersję Jaguara od, od pecetowej, tamtego nie było. Taka mała rzecz, a cieszy. No i co? Ustawimy sobie poziom trudności na łatwy, nie będę przesadzał. I dajemy Start New Game. No i tutaj generalnie mamy odprawę. Blazkowicz, bardzo dobrze służyliście aliantom. Jesteś naszym głównym operacyjnym, jednoosobowa armia. Infiltracja nazistów nie będzie łatwa. Fanatyczni, fanatyczni, zdeterminowani S S-mani Führera chcą zarządzić, rządzić światem. Twoje pierwsze zadanie: wyeliminować Hansa Grossa, najbardziej bezwzględnego komando. On i jego drużyna są zlokalizowani w zamku na, na obrzeżach Dresden. Musi przedostać się przez żołnierzy jakiś tam, żeby go dostać. Powodzenia. Zaczynamy. Ok. Tutaj już na samym początku widać tą różnicę w, w porównaniu z P C-tem. Dalej są, widzicie, jakieś tam drobne kosteczki w grafice, ale generalnie tekstury są już rozmywane i wygląda to na Jaguarze przepięknie. Naprawdę wygląda świetnie. Ok, ruszamy do boju. C chyba otwieramy drzwi. Tak, mamy pierwszego gościa. Popatrzcie, sam sprite też jest zaj-, zarypiście zrobiony. Też ogromna różnica do tych pikseli, które ogromne były na, na P C-cie, które są na P C-cie ogromne. Jest naprawdę zdecydowanie lepiej graficznie. Tutaj mamy jeszcze szwaba jednego. Chodź tu, gościu. Gdzieś było jeszcze strafowanie. Aha, pod C mam strafowanie, B mam strzelanie. Dobra, ruszamy dalej do boju. Tutaj mamy pieski. Popatrzcie, jaka, jaka grafika piesków też ładna. Pozwoliłem się troszkę szarpnąć, żebyście zobaczyli, ale, ale, ale chciałem po prostu pokazać, jak to wygląda. Jest super. Tak jak mówiłem, do pada można się spokojnie przyzwyczaić, jeżeli chodzi o sterowanie. Jest całkiem spoko już potem. Mamy pięćdziesiąt energii, muszę to troszkę odbudować. Tutaj pamiętam, chyba był pierwszy sekret. Podchodzimy do tej ścianki, tak, naciskamy otwieranie i ścianka się przesuwa. I mamy amunicję, mamy plecaczek. Nie pamiętam, co ten plecak robił. Czy tak, tu jest pierwszy, yy, pierwszy sekret. Drugi, pamiętam, był za obrazem Hitlera w tych takich już drewnianych pomieszczeniach. Zaraz tam powinniśmy być. Trzeci też był za, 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 za Hitlerkiem. No popatrzcie, jaki szefu.
Dobra, idziemy dalej. Mam pięćdziesiąt energii, trzeba troszkę uważać teraz, nie na pałę. O, w tym właśnie, w tym korytarzu, tutaj po lewej stronie, o, jeszcze Niemiec jeden. I tutaj będą apteczki i będzie maszynowa. To pamiętam dokładnie, to był pierwszy sekret, którego, na którego sam odkryłem, na którego sam wpadłem. A później, jak już właściwie wpadłem przez przypadek, bo gdzieś tam biegłem, naciskałem na ścianie i się, i się posunęło, no to później moje granie wyglądało tak, <laughs> że biegłem wzdłuż ściany i naciskałem wszędzie spację na pececie i sprawdzałem, czy któraś ściana się ruszy. No i się sporo ścian ruszyło. I w każdym następnym levelu tych sekretów jest naprawdę dużo. Ale pamiętam bardzo dobrze tylko te z tego, z tego pierwszego levelu. Jak ktoś jakimś cudem nie grał Wolfensteina, no to tutaj generalnie musimy... Ktoś we mnie wali ostro, ten skubaniec. No to generalnie musimy na, dotrzeć do, do końca planszy, wiadomo. Po drodze musimy pozbierać wszystkie jakieś takie ukradzione przez Niemców złota, krzyże jakieś złote i inne tego typu rzeczy. No i nie dać się załatwić oczywiście, dobra. Teraz sobie wejdziemy tutaj. Tu mamy amunicję i apteczkę. Dobra, mamy z powrotem stówkę, możemy działać. I tutaj chyba jeszcze jest sekret. Nie, to będzie w następnej planszy. Dobra, idziemy. Znaczy w następnej planszy, w następnym pomieszczeniu. Tak, na, naprzeciwko. Ten Hitlerek jeszcze się przesuwa. To jest kolejny sekret, czyli trzeci. Maszynówką już fajnie się ich goli. Już padają elegancko. Później dojdzie nam jeszcze wyrzutnia rakiet, dojdzie nam y, machine gun. Będzie chyba też flamethrower, y, ale nie wiem, czy w tej pierwszej części Wolfensteina, w sensie epizodu, czy to dopiero później się pojawia. Dobra, tutaj wciskamy Hitlerka, uwaga. Nie jednak tutaj. Dobra, to chyba w następnej planszy. Załatwimy tych trzech szkopów. I tutaj po prawej stronie chyba jest ten sekret. Pamiętajcie też, że szkopy otwierają sobie sami drzwi. Jak już nas zauważą, no to idą w naszym kierunku i jak będziemy stać przy zamkniętych drzwiach, oni się tam dostaną. Tego Hitlera się chyba przesuwało. Tak, popatrzcie, ścianka pięknie wchodzi. I tutaj mamy, o, jakieś skrzynie ze złotem skradzionym przez nazistów. Ok, pozbierane. Zobaczymy, o, tutaj jeszcze coś leży. Pod koniec planszy jesteśmy oceniani z ilości zabitych wrogów, z ilości znalezionych artefaktów i z ilości sekretów. Mam nadzieję, że sekrety będą na sto procent, że wszystkie dobrze pamiętałem. No gin, gościu. Jest tu jeszcze jakiś? Się ostał? Nie. Tu już czysto. I tu już chyba na wprost jest przejście do kolejnego levelu.
Jeszcze się jeden przyczaił, ale mu nie wyszło. Apteczki nie potrzebujemy, mamy full energii. Tutaj sobie z trafingiem wyjdziemy, ale jest pusto. No i widzicie, mamy już drzwi końcowe danego, danego levelu. Zaraz przejdziemy, ale ostatnie sekrety są tutaj tuż przed tym. I te było mi najtrudniej znaleźć, pamiętam, bo one nie są na obrazkach Hitlera albo jakichś takich rzucających się w oczy, tylko są na ściance. O, tą ściankę naciskamy, wjeżdża. Tutaj jakieś po prawej stronie jeszcze mamy rzeczy, ale po wejściu znowu w prawo jest kolejna ścianka, która się tutaj przemieszcza. I tu mamy już więcej tych złotych, złotych przedmiotów do, do zebrania. I z tego co pamiętam, chyba jeszcze tutaj się gdzieś wciskało, na którejś z tych ścianek. Albo już się mylę, chyba już wszystkie. Coś we mnie strzeliło. Czy mi się wydawało? Wydawało. Dobra, nie wiem, nie pamiętam, czy tutaj, czy, czy, czy która ściana się jeszcze wciskała. Tak mi się kojarzyło, ale możliwe, że się mylę. Dobra, idziemy do końca, e, do przejścia i zobaczymy na podsumowanie, jak wyjdzie. <clears throat> Otwieramy, pociągamy dźwignię i pierwszy level zaliczony. Uwaga. <clears throat> sto procent wrogów zabitych, skarby odnalezione dziewięćdziesiąt jeden, coś pominąłem, kurczę, gdzieś został, gdzieś. Jednak była tam jeszcze jedna ścianka do przesunięcia, bo mamy osiemdziesiąt trzy procent. No ale to było dokładnie w tym ostatnim miejscu. Tam się wciskało tą pierwszą ścianę, potem po prawej była i gdzieś jeszcze któraś była. Dobra, no nie udało się. Jedziemy dalej z tym koksem. Aha, tutaj pod piąteczką mamy mapę. Możemy sobie podglądać w tych bardziej rozbudowanych levelach. Już jest to mega przydatne, żeby się po prostu nie pogubić. Dobra, teraz lecimy na, na szybkęsa. Już nie szukam sekretów, tylko jak najszybciej dojść do końca levela. O, widzicie? Nowe, nowe postacie się już wrogów pojawiły. Już tacy Niemcy w niebieskich mundurkach. Giń, Franco. Zrobimy sobie takiego speedruna tutaj. Tylko żeby głupio nie zginąć. Chociaż poziom easy jest, więc nie powinno być źle. Coś tu jeszcze mamy. Jest gościu jeden. Padł. Tu już tak mówię, nie będziemy w tych wszystkich Hitlerów wciskać, bo, bo szkoda czasu na materiale, nie chcę was zanudzać. Ale polecam każdemu, żeby sobie, jak jest troszkę więcej czasu, pograć i poszukać tych wszystkich sekretów. W części sekretów są bardzo fajne bonusy w postaci, w postaci broni. Możemy szybciej, tak jak w pierwszym levelu mieliśmy tą maszynówkę, to też tutaj możemy szybciej, szybciej jakiś lepszy pistolet dostać.
No wracając do grafy, jak już tak się chwilkę gra, przyznajcie, że grafa jest rewelacyjna na Jaguarze, jeżeli chodzi o, o Wolfensteina. Tu już chyba, tu chyba zaczynałem, nie? Się troszkę pogubiłem. Zaraz sobie mapę zobaczymy. Nie, jest dobrze, idę dobrze. Zaraz zobaczymy, jak się mapa właśnie narysowała już w tym momencie. Tu mamy ślepy zaułek, puścimy sobie mapę. Tak. Yy, w Doomie jeszcze jest fajna rzecz dodana, bo teraz widzicie, jak robię kursorami, to przesuwam mapę. A w Doomie, jak już na przykład wykosiliśmy całą planszę, ale gdzieś czegoś jeszcze szukamy, chcemy dojść, to w Doomie możemy przemieszczać się naszym bohaterem na mapie. Tutaj tego nie można, tutaj ruszamy mapą, a w Doomie by się ta strzałka przemieszczała i po prostu na widoku mapy można sobie, można sobie chodzić. Dobra, tak czy siak wychodzimy stąd. Znowu zerkniemy sobie na mapkę, w którym, w którym kierunku trzeba iść. Na wprost i tam jeszcze jest nieodkryte. Czyli idziemy tutaj. Bez tej mapy jest bida, naprawdę. Na późniejszych levelach jest totalna dupa, bo jest, są tak rozbudowane, że, że naprawdę człowiek się gubi. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Sobie z trafingiem wejdziemy, bo nie wiem, czy coś tam się nie będzie czaić. Jest szwabik jeden. Padaj, gościu. <laughs> W ogóle teraz taki tik wykonałem, taki ruch. Pamiętam, to, to nie w Wolfensteinie, ale grało się w Dooma i się podchodziło takiej, do takiej ścianki, to, to człowiek robił taki ruch, tak wyglądał, tak jakby chciał zobaczyć, co za tą ścianą jest, czy to coś się nie chowa. Nie wiem, czy tak mieliście, ale ja tak, ja tak miałem, pamiętam. Łeb się wychylało. Giń, Franco. Ten jest twardziel. Później dochodzą jeszcze tacy biali. To są jeszcze więksi twardziele. Tutaj coś za cicho. I gościu. I tutaj zaraz powinniśmy mieć już przejście do kolejnego levelu. Oberwałem szlaga. Gdzieś tu jest, gościu jest. Kurde, dziewięćdziesiąt trzy, ale żem to zwalił. Apteczki trzeba teraz szukać. Tutaj leży. Tylko szkoda, bo mieliśmy sto czterdzieści energii. A to by nam pomogło z głównym bossem, który jest bodajże w trzecim levelu. Jak to tutaj wygląda? To cisza na razie. Cisza przed burzą. No tutaj jest dużo tych niebieskich. Poczekamy, aż oni sobie dojdą do drzwi, aż je otworzą. I zaczniemy siekać. Walimy. U, z drugiego też wyszli. Zaraz biorę szlaga. siedemdziesiąt osiem energii. Ale na końcu są apteczki. Dobra, mamy. Wejdziemy w te drzwi. I mamy, mamy koniec etapu.
I jeszcze chyba jeden gościu został po lewej stronie. Tak. Giń, Franco. No i mamy level trzy. Tutaj będą cienkie statystyki, bo tak jak mówię, żadnego żeśmy, no, sekretów zero, skarbów sześćdziesiąt, zabitych sześćdziesiąt trzy. Tutaj robiliśmy speedruna, więc tutaj się tak nie udało. Z tego co pamiętam, w tej planszy jest bosik już, ten Hans Grosse, którego szukamy. Zaraz się tu rozejrzymy. On gdzieś tu był, przy czym, kurde, pamiętam, że jego rozwalało się wielkim takim pistoletem maszynowym, obrotowym, a my tego pistoletu jeszcze nie mamy. Także nie wiem, czy go gdzieś pominąłem i, i może nam się nie udać zabić tego gościa, zobaczymy. Albo ten pistolet gdzieś dopiero tutaj będzie. Bo tu jest taka, popatrzcie, jaka mapa, pełno takich kwadratowych zaułków i za którymiś drzwiami jest ten gościu, ale tak jak mówię, jest potrzebny lepszy sprzęt na niego. O, ten gościu jest, tylko chyba będziemy musieli to robić na zasadzie takich uników. Jak gościu będzie chciał w nas strzelać, będziemy pitać, bo on jest za dobry, a ja mam siulaty sprzęt. Nie mam, a nie mam tej maszynówy wielkiej. Trochę się z nim pogonimy. Apteczki są tutaj. O, tu będzie maszynowa. Jakoś wpadłem w pomieszczenie. Będzie? Jest, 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 bierz. Mamy, mamy, mamy. Teraz ostrożnie. Kurde, gęsią skórkę mam. I jedziemy w gościa, jedziemy po szmacie. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt jeden, jest. <laughs> Gościu rozwalony. No i teraz musimy dojść już do miejsca, z którego on wylazł. Troszkę się pogubiłem, puścimy mapę. Czyli tutaj wychodzimy i w lewo on był. Tutaj. O, i mamy przejście. Tu był tylko on. Zdobywamy sobie jeszcze resztę skarbów nakradzionych przez Hansa Grosse, żeby nam statystyki trochę podskoczyły. No i tutaj mamy przejście już levelu chyba. Tak. Czyli misja pierwsza, piętro trzecie zamku. sto procent załatwionych wrogów, no bo był tylko jeden. Skarby dziewięćdziesiąt, sekretów zero. Okej, ja już więcej grać nie będę, nie chcę was zanudzać. Zresztą te, ten epizod już skończyliśmy. Tutaj mamy następną odprawę. E, nigdy tam nie, nie, nie przestaniemy zadziwiać naszego szefa. Zniszczyliśmy Hansa i zabiliśmy jego e, żołnierzy. E, gratulujemy ci, ale naziści nie odpoczywają. Musimy kontynuować nasze, naszą drogę do zwycięstwa. E, nazistowski, nazistowscy naukowcy e, robią jakiś gaz. E, Coś tam, coś tam. Nie chcę mi się już tłumaczyć, bo już grać nie będę, tylko sobie jeszcze puścimy ten level. O, jak, jak się teksturki pozmieniały. Zaczynamy oczywiście z bronią, którą żeśmy odziedziczyli z poprzedniego levelu. No i ruszamy dalej do, do siekania.
Jeżeli, tak jak mówiłem, ktoś nie grał w Wolfensteina, a kiedyś tą gierkę skreślił, tak jak ja, ze względu na, na słabą grafikę na pececie i ogólnie, że była z dupy w porównaniu z Doomem i z innymi shooterami, naprawdę teraz po latach warto zagrać, jest genialna, piękna i, i trzeba uszanować tego pradziadka wszystkich F P S-ów i, i, i dać mu, dać mu szansę ze względu na to, że utorował drogę wszystkim innym grom. Dzięki za obejrzenie, jeżeli wytrwaliście do końca, trzymajcie się.